Ksiądz proboszcz powiedział o tej tradycji religijnej, która tutaj rzeczywiście nie jest jeszcze tak wykształcona, można powiedzieć, czy dojrzała, jak w tych miejscach, gdzie ksiądz proboszcz pracował, czy gdzie się wychował. Można powiedzieć, że takim owocem tego 35-lecia była instalacja relikwii świętego Jana Pawła II, świętej siostry Faustyny i błogosławionego księdza Michała Sopoćki. Moje pytanie właśnie dotyczy, co było taką inspiracją dla księdza proboszcza, by sprowadzić relikwie tych świętych i tego błogosławionego tutaj do Koszalina. I też, o czym wspominał ksiądz Ireneusz podczas rekolekcji ostatnich, one właśnie dotyczyły kultu Bożego Miłosierdzia, kiedy mówił, że miłosierdzie to jest modlitwa, ale też działanie. Oczywiście trwa Wielki Post, ale przez cały rok nasi parafianie będą mogli tutaj w tym miejscu, czyli w kaplicy Chrystusa Króla i przy ołtarzu Miłosierdzia Bożego w kościele składać dary serca. Z czego to wypływa? Bo to jest też inicjatywa nowa. Do tej pory mogliśmy takie dary składać w Adwencie czy Wielkim Poście. Co się stało, że teraz właśnie taka nowa inicjatywa?
Wybudowanie kościoła, chociaż jest rzeczą trudną, ale jest to czas bardzo święty, bo ludzie, widząc budujący się kościół, nie żałują ani zdrowia, ani czasu, ani nawet i pieniędzy. Stąd był to czas z pewnością budowania takiej wspólnoty parafialnej. Po zbudowaniu kościoła okazuje się, że przychodzi czas bardziej trudny, bo ten kościół trzeba przede wszystkim wypełnić ludźmi. To jest najpiękniejszy wystrój kościoła. I kiedy ci ludzie są, kiedy poznają tradycję, którą ma diecezja, którą ma każda parafia, ja tu się staram, żeby rzeczywiście ta tradycja parafialna była, to trzeba też pomyśleć o tym kościele bardziej duchowym. Pewno, że duchowość rozumiemy bardzo w szerokim tutaj kontekście, bo przecież wszystkie sakramenty, które się przeżywa w kościele, są z ducha. Niemniej tradycja podpowiada, że zawsze, zawsze Kościół był budowany, powiedzmy, na relikwiach męczenników świętych. Weźmy przykład Bazyliki Świętego Piotra w Rzymie. A kiedy może potem zabrakłoby tych relikwii, to były specjalne kamienie właśnie z takich już bardziej uznanych miejsc świętych. Myśmy sięgnęli do Gniezna, żeby ten kamień był przewieziony z Bazyliki Gnieźnieńskiej. Koszalin jest przecież na północy Polski. Mówiliśmy o tych ziemiach w jakiś sposób zdobytych, no różnie tutaj nazywa się właśnie to przejęcie tych ziem. Niemniej Gniezno zawsze jest stolicą duchowego kościoła. I w Gnieźnie był i jest prymas Polski. Stąd chciałem, żeby ten kościół był związany z macierzą. To było takie moje pragnienie i tak się stało. Także takim kamieniem węgielnym jest kamień z Bazyliki Gnieźnieńskiej. Poza tym potrzebne są relikwie. Jeżeli Kościół jest pod wezwaniem świętego, to relikwie jest stosunkowo trudno zdobyć. Jeżeli Kościół jest pod wezwaniem Ducha Świętego, no cóż, nie jest to proste, a wręcz niemożliwe, żeby były relikwie. Są takie przypadki, że można Kościołowi dać jak gdyby drugi tytuł. No, w tym wypadku, kiedy Duch Święty jest patronem, jest wyłączność. I Watykan takiego pozwolenia nie daje. Stąd wykorzystujemy sytuację, że przecież gościliśmy papieża Jana Pawła II, który po śmierci bardzo w krótkim czasie został ogłoszony błogosławionym, a dzisiaj świętym. No i stąd chcieliśmy, żeby w ten sposób nasz Kościół był także kościołem papieskim. Zresztą, tak jak czytałem, wszystkie kościoły, które zostały nawiedzone na świecie przez Ojca Świętego Jana Pawła II, są kościołami papieskimi. Więc mieć kościół papieski, a nie mieć relikwii Ojca Świętego. No więc relikwie są podzielone na stopnie i takich stopni już dalszych, no weźmy drugiego stopnia w postaci całego ornatu, w którym odprawiał papież tutaj mszę świętą, to mamy.
Ale nie było relikwii pierwszego stopnia. Stąd nasza prośba skierowana do kardynała Stanisława Dziwisza i jego pozytywna odpowiedź. Kiedy otrzymaliśmy już te relikwie, trzeba było wybudować specjalne relikwarium, boczny ołtarz Miłosierdzia Bożego stał się tutaj takim miejscem, gdzie te relikwie znalazły się. Potem jeszcze otrzymaliśmy drugie relikwie, które peregrynują po rodzinach, żeby były również tym znakiem wiary danej rodziny, danych ludzi, ale jednocześnie i oczekiwaniem Bożego błogosławieństwa, żeby święty papież mógł wypraszać potrzebne dla tego człowieka, dla tej rodziny potrzebne łaski. Więc też przyszła taka twórcza myśl, żeby znalazły się relikwie tych, którzy przyczynili się do nabożeństwa do Miłosierdzia Bożego, koronki Miłosierdzia Bożego. No więc siostra Faustyna. I znowu prośba do sióstr w Krakowie. Po kilku miesiącach otrzymaliśmy odpowiedź pozytywną. Znowu udało się mieć relikwię świętej Faustyny. No a spowiednikiem świętej Faustyny i tym kierownikiem duchowym jest błogosławiony Michał Sopoćko. Więc do Białegostoku, więc stamtąd otrzymaliśmy relikwię błogosławionego Michała Sopoćki. Stąd w relikwarium dzisiaj mamy te trzy relikwie i uważam, że Kościół zbudowany, Kościół wypełniony ludźmi, Kościół, który posiada święte relikwie, jest wtedy Kościołem pełnym. I jeśli do tej pory uważałem ten Kościół za przede wszystkim z cegły, z cementu, ze stali, z ludzi, którzy tutaj szukali świętości, to dzisiaj mogę powiedzieć, że ten Kościół otrzymał swoistego ducha, ducha tego Kościoła, No i że w ten sposób został on jeszcze bardziej uświęcony. To miejsce tego kościoła zostało bardziej podniesione w tej swojej doskonałości. No i stąd zachęcam ludzi, którzy przecież przeżywają różne chwile, żeby tutaj szukali tego kontaktu z Jezusem, żeby tutaj mogli uwierzyć więcej, żeby wiara dawała im więcej w życiu wiary, nadziei, miłości. I tak, dzisiaj widzę swoją pracę kapłańską, że te 35 lat nie zostały zmarnowane, że pozostaną tutaj nie tylko wspomnienia, ale konkrety, które niech służą nowym pokoleniom, z których będą przecież wyrastali nie tylko nowi kapłani i siostry zakonne, ale z pewnością, daj Boże, i błogosławieni czy święci.